W tej lekcji dowiesz się więcej o czasownikach nieregularnych w czasie past simple. Na początek powiedzmy, czym są czasowniki nieregularne. Są to te czasowniki, które posiadają własne, unikalne formy w czasie przeszłym. Formy tych czasowników w past simple nie są tworzone przez dodawanie końcówki ed. Tak się dzieje na przykład w przypadku czasowników spać, sleep, slept, spotykać, meet, met, kupować, buy, bought. I niestety czasowniki nieregularne nie mają określonych reguł, dlatego trzeba się ich nauczyć na pamięć. Jest wiele podstawowych czasowników w języku angielskim, które mają formę nieregularną w czasie past simple. I jest to zupełnie inna forma niż forma podstawowa. Lista najważniejszych czasowników nieregularnych znajduje się w dodatkowych materiałach do tego kursu, a formy czasu past simple znajdują się na drugiej pozycji. Przypomnijmy jeszcze skróconą listę najczęściej używanych czasowników nieregularnych. Robić do, did. Iść go, went. Przyjść come, came. Widzieć see, saw. Jeść eat, ate. Brać take, took. Robić make, made. Dawać give, gave. Znaleźć find, found. Myśleć think, thought. I chociaż te czasowniki wymagają zapamiętania, to najlepiej ćwiczyć systematycznie te nieregularne formy w praktycznych sytuacjach. Można na przykład wymyślać swoje przykładowe zdania z czasownikami nieregularnymi. A teraz spróbujmy przetłumaczyć kilka przykładowych zdań. On zjadł śniadanie godzinę temu. He ate breakfast an hour ago. Oni przebiegli maraton w zeszłym miesiącu. They ran a marathon last month. Ona spędziła swoje wakacje we Włoszech w zeszłym roku. She spent her holidays in Italy last year. On przeczytał interesującą książkę wczoraj wieczorem. He read an interesting book last night. I jeszcze kilka innych popularnych czasowników nieregularnych w przykładowych zdaniach. Na obiad miałem spaghetti.
I had spaghetti for dinner. Ona popełniła błąd. She made a mistake. Oni spali przez 8 godzin wczoraj. They slept for 8 hours yesterday. Spotkałem ją w kawiarni w zeszłą sobotę. I met her at the cafe last Saturday. On rozmawiał z menadżerem na temat problemu. He spoke to the manager about the problem. Oni zbudowali nowy dom na przedmieściach. They built a new house in the suburbs. On wybrał czerwoną koszulę na imprezę. He chose a red shirt for the party. Ta drużyna wygrała mistrzostwo w zeszłym roku. The team won the championship last year. I wiesz już, że czasowniki nieregularne nie mają określonych reguł. Należy je po prostu zapamiętać. Ale pod pewnymi względami możemy znaleźć pewne podobieństwa. Zobaczmy zatem, jak można pogrupować czasowniki nieregularne. Są takie czasowniki, w których wszystkie trzy formy czasownika są identyczne. Na przykład obstawiać bet, bet, bet. Kosztować cost, cost, cost. Ciąć cut, cut, cut. Uderzyć hit, hit, hit. Skaleczyć hurt, hurt, hurt. Pozwolić let, let, let. Położyć put, put, put. Zamknąć shut, shut, shut. Kolejna grupa czasowników nieregularnych to takie, gdzie druga i trzecia forma czasownika są takie same. Na przykład zgubić. Lose, lost, lost. Dostać. Get, got, got. Siedzieć. Sit, sat, sat. Trzymać. Keep, kept, kept. Spać. Sleep, slept, slept. Czuć. Feel, felt, felt. Zostawić. Leave, left, left. Spotkać. Meet, met, met. Sprzedać. Sell, sold, sold. Powiedzieć. Tell, told, told.
Czasowniki, w których druga i trzecia forma czasownika są takie same, jest dość sporo, więc zobaczmy jeszcze inne przykłady. Płacić: pay, paid, paid. Robić: make, made, made. Stać: stand, stood, stood. Wysyłać: send, sent, sent. Spędzać: spend, spent, spent. Budować: build, built, built. Znaleźć: find, found, found. Mieć: have, had, had. Czytać: read, read, read. Mówić: say, said, said. I warto zwrócić uwagę na czasownik read. W czasie past simple ma taką samą pisownię, jednak wymowa jest inna. Read, read. Przynosić: bring, brought, brought. Kupować: buy, bought, bought. Walczyć: fight, fought, fought. Myśleć: think, thought, thought. Łapać: catch, caught, caught. Uczyć: teach, taught, taught. I jeszcze ostatnia lista, w której czasowniki co prawda mają trzy różne formy, ale jednak ich końcówki są do siebie podobne. Zobaczmy. Prowadzić: drive, drove, driven. Jeździć: ride, rode, ridden. Wzrastać: rise, rose, risen. Pisać: write, wrote, written. Gryźć: bite, bit, bitten. Chować: hide, hid, hidden. Łamać: break, broke, broken. Wybierać: choose, chose, chosen. Mówić: speak, spoke, spoken. Po tej lekcji już wiesz, co to są czasowniki nieregularne i jak używać ich w zdaniach w czasie past simple.